Idziemy dalej, dochodzimy do kolejnego niezwykle ważnego miejsca w naszym kamperze, czyli do miejsca, w którym znajduje się zbiornik na nieczystości, kaseta na nieczystości. E, otwieramy ją w sposób, który już znacie, czyli naciskamy te przyciski, podnosimy tę klapkę i mamy dostęp do naszej wspaniałej e, kasety. Jej wyciąganie jest bardzo proste, wystarczy po prostu tę dźwigienkę zwolnić i kaseta nam się z, z kampera naszego wysuwa. Po wyjęciu kaseta na nieczystości wygląda z grubsza w taki sposób. Co jest ważne, jak widzicie, ona ma kółeczka, w związku z czym, kiedy wysuniemy sobie tę dźwigienkę, można ją niczym walizeczkę zawieźć do miejsca na polu, które jest przeznaczone na opróżnianie właśnie kaset na nieczystości. Jej opróżnianie jest bardzo proste. Wystarczy sobie tutaj tą końcówkę otworzyć, odkręcić, a następnie przechylamy kasetę na nieczystości, trzymając równocześnie zawór odpowietrzający, żeby cała zawartość się do specjalnego miejsca wylała. Co jest ważne, kiedy już ją opróżnimy, warto ją przepłukać, w zasadzie trzeba ją przepłukać, czyli wlewamy około litra wody do środka, lekko mieszamy. Pamiętajcie, aby nie robić tego zbyt mocno, bo w środku jest pływak, jeżeli robicie to zbyt mocno, to go po prostu wyrwiecie, więc lekko trzeba zamieszać zawartością, jeszcze raz wylać to, co w środku było, a następnie wlewamy do środka około litra wody i wrzucamy jedną e, tabletkę, która pozwala nam na to, aby e, wszystko w środku było neutralizowane. Potem przygotowaną kasetkę wsuwamy na miejsce. E, warto się upewnić, że została zabezpieczona, że ona nam się nie wysunie, nie rusza, że wszystko zaskoczyło na swoje miejsce. I to tyle, jeżeli chodzi o opróżnianie kasety na nieczystości.